Siema! Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Port Tycoon, czyli Tycoon, w którym będziemy zarządzać portem, gdzie będą przypływać stateczki, gdzie możemy w ogóle fishingować, to dopiero zauważyłem, i będziemy sobie po prostu budować i zobaczymy, jak tam to wyjdzie. A sam starcie pamiętajcie, łapka, komentarzyk sobie lecimy tutaj do 20k subów, także fajnie, jakbyście zostawili suba i łapkę. Dziękuję za wszystkie suby i łapki i komentarzyki, no bo bardzo dużo ich zostawiacie. Kocham was, widzowie. Słuchajcie, dlaczego mam 15 tysięcy kas? Dołączyłem na grupkę przed tym, bo miał być jakiś bonus i rzeczywiście jest, także mamy łatwiejszy start. Weźmy sobie port. Witaj w Port Tycoon. No i co dalej? <laughs> Halo! W Port Tycoon możesz budować swoje własne imperium portów. Portu. Port Empire, nie wiem, jak to przetłumaczyć. Tutaj możesz zbierać pieniądze. Okej, dawaj dalej, dawaj dalej, dawaj dalej, tłumacz mi dalej. Spróbuj łowienia, aby zwiększyć swoje zarobki. To skaluje się z tym, ile masz w tym momencie pieniędzy, czyli czym mam więcej kasy, to tym więcej będziesz łowić, więc zawsze będzie użyteczne. To spoko, to szczerze, najlepsza rzecz świata. Potem możesz używać łodzi, żeby pływać właśnie i sobie zbierać w tym momencie kaskę, czyli możesz pływać na łodzi i łowić w tym samym czasie. Dawaj dalej jakieś tej... O, tyle stykło, dobra, nie chcemy żadnego starter packa za 400 Robux. Spoko, dzięki. I uwaga, kupujemy pierwszą rzecz, czyli podłogę za 0. I tyle. I teraz możemy kupić kolejną rzecz, czyli pierwszy dropper. I mamy tutaj pierwszy dropper, tutaj mamy drugi dropper. Tutaj mamy jakieś siedzenia. Uwaga, witam serdecznie. Tutaj mamy kolejne siedzenia. Tutaj mamy trzeci dropper. I tutaj mamy co? Ścieżkę. Dobra, kupujemy sobie od razu dużo rzeczy. Tutaj mamy spawn, a są różne światy, okej. Dobra, kolejne tutaj rzeczy, kolejne. Weźmy sobie kolejną rzecz, czyli kolejną ścieżkę. Prowadzi nas to, widzę, wszędzie tak samo. Kupmy plażę. O, plaża to jest całkiem spoko rzecz. I lampki, tutaj takie ładne, okej. Kolejna ścieżka. Wydajemy sobie teraz kaskę, bo możemy, <laughs> słuchajcie, także sobie ją wydajmy. I tutaj co mamy? Za 1500 mam nadzieję. No kurde. Fishing Boat Spawner. 3500, czyli będziemy mogli już na łódkę iść, słuchajcie. Show next button. Ciekawe, czy możemy coś tutaj ulepszyć, bo wolałbym tutaj ulepszać szczerze. Skoro ma być to port, no to na pewno musimy troszeczkę więcej zrobić. Dobra, 2900 się zebrało, zbierzmy sobie kaskę. Zobaczmy sobie fishing. Jak działa fishing? Halo, jak działa fishing? Wow. Wow, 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 wow. O co chodzi? Czy raz na 5 sekund dostałem pewnie kasę? Tak, plus 1000! Utala! O kurde, ale łatwe, ale fajne. Podoba mi się to, podoba mi się to bardzo. Także lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Zbierzmy sobie troszeczkę więcej tej kaski. Uwaga, 2700, bo dostaliśmy makrele. No i to mi się podoba. I zbierzmy sobie jeszcze tej kasę i znowu mamy ponad 10 klocka. Halo? Myk. O, zebraliśmy te 10 klocka, spoko. Idziemy teraz kupić ten Fishing boat, żeby tutaj do portu przypływali ludzie. Bo bez tego raczej nie będzie zbyt dobrze. To taki średni port, co ja? Że nie ma ludzi. To tak średnio troszeczkę w tym porcie. Dobra. I mamy fishboat 200 na sekundę. Tutaj mamy, ona zarabia. Tutaj mamy kolejny pomost i mamy tutaj jet ski, czyli te takie, o, jak to się nazywa? Kurde. Jak to się nazywało? Jet ski, to były te takie motory wodne. Ja nie wiem, jak to się nazywa, kurde, zapomniałem, przepraszam. O, nie pamiętam, nie przypomnę sobie. No wiecie, o co chodzi, to takie, co się jeździ na wodzie, taki jak motor. Taki motor wodny. No przysięgam, wiecie, o co mi chodzi, prawda? O nie, <laughs> no teraz będzie w komentarzach, debilu, to jest to, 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 to. Nie wiem, jakiś motorówka? Nie, motorówka to nie jest, to chodzi mi o to takie, co się jedna osoba albo dwie jeżdżą. O, rekina złapałem, 6 koła zarobiłem. Let's go, okej. To mi się spodobało. Dobra, to weźmy, złapmy jeszcze tutaj. Okej, dobra, mamy blobfisha, spoczko. Nie chcę teraz kolejnego buttona, bo ja wiem, gdzie mam iść. Mam iść tam. Albo dobra, niech będą te buttony, bo one w sumie dają dużo. No przynajmniej wiemy, gdzie iść za każdym razem. Dobra, lećmy sobie w takim razie odblokować kolejną łódź i chyba to chodzi o to, że jak jesteśmy w niej, to wtedy dostajemy. Uwaga. I mamy jet ski 975 na sekundę i uwaga, czy jak będziemy w niej? Okej. Okej, i o co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? A że jak pływamy nią, to po prostu dostajemy, patrzcie. Dostajemy cały czas kasę. LOL, ale to jest OP! Czemu to jest takie OP? Czemu to jest takie OP? Dobra, czekajcie, wezmę sobie teraz tego boat spawner i tutaj mamy 1200. I uwaga, rzeczywiście dostajemy 1200 na sekundę. LOL, zróbmy sobie z 3 kółka. O, tutaj mamy 8000 za przepłynięcie tego, lol. LOL, co jest? Ale to jest świetne! Normalnie sobie motorową pływać i zarabiasz z tego kasę. 30 koła mam ponad. Let's go, okej. Dobra, teraz wyskakujemy z wody. Let's go. I kupujemy kolejny przycisk, który mamy już daleko, daleko, daleko gdzieś tam. Ej, fajny ten typ, podoba mi się, jest mega dobry. Let's go. Dobra, kupujemy kolejny pewnie, o, Yellow Upgrade. Myk, teraz mamy Pink Upgrade, to od razu kupmy. Mamy dużo kasy, więc raczej się tym nie przejmujemy. Kolejne dropery kupujemy, myk. I kolejne upgrade'y tutaj mamy. Oj, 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 nie stać nas. Halo, halo, halo. Trzeba odebrać 6 koła. Dzięki, dzięki, myk. Okej, i teraz mamy, co tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Ściany 5000, panie, kto takie ściany, kurde, kładzie? Dobra, kupmy te ściany. No i co? I nie stać nas, więc idziemy albo połowić, albo popływać. Kurde, w sumie popływanie byłoby dobre, ale zobaczmy to łowienie jeszcze, bo skaluje się z tym, ile mamy kasy, czyli czym więcej kasy będziemy jakby zarabiać chyba, to tym więcej będziemy tutaj dostawać, więc zobaczmy od razu. Let's go. Dawaj, ile ta rybka nam da? Taka common.
Oj, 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 to się stakuje z tym, ile w tym momencie mamy, więc... Dobra, mam tajny plan, okej? Okej, widzowie, mam tajny plan. Tylko poczekajcie, bo to jest mega tajne i to może być mega dobre. I wsiadamy na tą łódkę, która tutaj nam zarabia. I popływamy nią do jakichś 50 koła i wtedy sobie połowimy. Okej, to jest dobre, to jest dobre. Dobra, to pływamy. Zium, zium, zium. O, pojawiło się tu. Dobra, płyniemy po te 8000. Let's go. I zaraz driftem walimy w inne miejsce. Drift. I wracamy, żeby nam się pojawiło gdzieś tutaj bliżej. Uwaga, gdzie nam się pojawi tutaj ten punkt do speeda? O, pojawił się po drugiej stronie, no kurde, panie. Panie, ja się... A nie, on się pojawił w wyspie! Zbugowało się, najgorzej. Dobra, 47 koła nam styknie. Sobie podpłyńmy tutaj, okej. I teraz możemy iść, połowić ryby. I to będzie dobre, to będzie dobry, posłuchajcie, zarobek. Dlaczego? Bo teraz powinniśmy dostać, w zależności właśnie od tego, ile mamy, to właśnie tyle dostajemy, więc powinniśmy po jakieś 10-15 koła ściągać za rybę. Z tego, co ja dobrze obliczyłem. Czemu? No to jest... Czy my nic nie złowimy teraz, bo to jest jakby na plaży, czy tam też są ryby? Uwaga, czy są tam ryby, czy nie ma? Nie ma. A, dobra, jest w wodzie, jest, dobra. To teraz dostajemy. Uwaga, mamy 51 tysięcy i ile zarobimy z jednej złapanej ryby? Czy to się opłaca? 2200? No tak średnio bym powiedział, tak średnio by się opłacało, panie kolego. Tak średnio do jeża bym powiedział. Oj, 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 chyba troszkę... Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic kompletnie nie gadałem, widzowie, co wy gadacie? 115 tysięcy mamy, więc... <laughs> Kupmy drzwi, kupmy tu, kupmy ściany, kupmy tutaj światła, dobra, ej, tunel! Let's go, skanery, tutaj jakieś rzeczy, tutaj kolejne siedzenia jakieś, tutaj baggage conveyor, tutaj upgrade, upgrade, dobrze, trzeba to upgrade'ować jak powaleni. Teraz mamy coś z przodu do kupienia, utala, utala, ile to kosztuje? 2,5 tysiąca, to luz. Teraz mamy tak, supercar, no to dobra, przyda się, tutaj drzewka, F1? Pff. <laughs> Old Lady Car, o, rzeczywiście to jest taki samochód starej baby. Podoba mi się ta nazwa. <laughs> Pick-upa jeszcze mamy i tutaj jeszcze Chevrolet, ale nas nie stać. Czy stać nas na jakieś trawniczki i tak dalej? I głupotki. 20 tysięcy na trawnik, 1200 na hedge, czyli na ten. O, żywopłot to się nazywa, tak, to się nazywało żywopłot. Dobra, mamy tutaj 30 koła do odebrania, odbierzmy i kupujmy te Chevrolety i typy i tego supercara to mi się kajtną, mogę? Nie mogę, kurde. Jeszcze podeptałem komuś super autko, przepraszam. Dobra, mamy tutaj trawkę za 15 tysięcy za trawę, za 10 tysięcy za ścieżkę. No panie kochany, no co to ma znaczyć? Przecież to jest scam jak cholera. Kolejne 10 tysięcy na ścieżkę, no pocałuj to w dupę wójta, przysięgam. Nie da się z wami żyć. Dobra, uwaga. O, tutaj może ładnie, ładnie, ładnie zapodać.
Chociaż nie, przecież my jesteśmy biedakami. 4000 mamy. No właśnie, 360 dostaliśmy. Ja pierdziel, ale jestem głupi. Najpierw zebrać kaskę, potem sobie zbierać te rybki. Dobra, 25 tysięcy tutaj. No średnio, średnio mi się to widzi, ale dobra, wydajemy dalej. Kupmy tutaj znak, kupmy więcej drzew. I teraz mamy... O cholera, cholera jasno, co to jest? Fort! Okej, to są jeszcze auta, offroad. Dobra, kupione autka. Idziemy teraz chwilę popływać tą łódką, żeby sobie więcej zarobić. Chciałbym, kurde, tylko wiecie, no bardziej by mi się przydało jakieś nowe łódki odblokować, no bo one by wtedy zarabiały w cholerę. Okej, i pływamy i szukamy, uwaga, naszego miejsca fajnego. O, jest tam daleko! Panie, co tak daleko? 1200 na sekundę zarabiamy, no to jest sporo całkiem i mi się to bardzo podoba. Tylko czemu tutaj tylko 4 koła, halo? No musimy wrócić, musimy wrócić. Co to jest? Apollo Port. Tak się nazywa nasz port? Ojojoj, jak przy plaży blisko. Apollo on się nazywa. Apollo! Mamma mia! O, czemu 4 koła znowu? Halo! Gdzie są moje te takie 8000 dodatki? Okej, czy to już mi pokazuje tutaj? Okej, dobra, jest problem, ale może się uda. To się może udać. A, jest! 7,5 tysiąca, let's go! Odbierzmy sobie teraz, uwaga, odbieramy sobie teraz kasę do jakichś 100 koła, myślę będzie. Odbieramy sobie teraz 100 koła i potem idziemy połowić chwilę, bo jednak to łowienie może oddać, tylko trzeba mieć chwilę cierpliwości. 125 tysięcy mamy, no naprawdę, no proszę. To musi oddać, to musi oddać. Dobra, uwaga. Myk! Okej, 7, 6. Uwaga, ile nam da common, bo pewnie teraz commona wyciągniemy. Przy 125 tysiącach kasy mamy Gold Eye za 23. Okej, czyli dostaliśmy legendarną rybencję. W sumie te legendarki lecą bardzo, bardzo dobrze. Ja nie wiem, czy ja mam po prostu farta, czy tak po prostu lecą. Nie wiem, bo gram w to pierwszy raz. 3900 za commona. Czemu wypadłeś? Jeszcze raz, jeszcze raz, no halo. Halo, no wrzuć to. Halo, no wrzuć to do wody. Wyjdźmy stąd, żeby zniknęła nam wędka. Okej, i teraz. A halo, halo, no czemu nie mogę już łowić? Kurde, no nie, no coś się zbugowało. Dobra, token path. Dobra, kupmy sobie token path. Przejdźmy sobie tutaj i kupmy sobie, uwaga, co my tutaj kupimy? Token Pier. Okej, czy tutaj będą kolejne łódki? Let's go! Token Pier. I mamy tutaj za 100 tokenów jakąś submarine ship. A skąd wziąć tokeny? Nie mam pojęcia. <laughs> O, możemy pływać sami z siebie. O, to nie wiedziałem w sumie. To nie wiedziałem, to się dopiero dowiedziałem. Okej, let's go. Mamy tutaj w ogóle coś tutaj będzie jak cholera. Tylko musimy tutaj trawę kupić i tutaj będzie trawa jeszcze, czyli tutaj będzie coś dodatkowego. Prawda? Prawda, oczywiście, że tak.
I tutaj są drzewka, to kupmy. I fontanna, 25 koła za fontannę? Co za fontanna, panie? Drzewa, dobra. I teraz możemy kupić coś w środku, więc najpierw ja bym odebrał sobie kaskę, wiecie? Bo tutaj mamy 62 tysiące, kurde, to ładnie, ładnie, bardzo ładnie. W takim tempie, no to zarabiamy więcej niż wydajemy, to mi się podoba. Tylko tutaj, kurde, jak tutaj jest źle. Okej, coś tutaj jest. Okej, co to jest? Co to kurde jest? Halo? Kamienie. Sea Props. Lighthouse. Po co my dom kupujemy tutaj? Po co nam to chałupa, panie? Niepotrzebne. Ale to ludzie tutaj są, żeby gdzieś wypłynąć, a nie mają czym. Więc jakby, może w statek kupmy? Halo? Może ściany? Dobra, ściany, planty, brama, kolejna brama, 10 tysięcy bram. Od razu z ludźmi kupujesz bramę, czaisz, telewizor, ściany, Full HD TV, 500 milionów cali. I tutaj jest co? Fishing? Nie widzę. Floor expand, jeszcze więcej podłogi, a tutaj mamy telewizor z Nyan Catem! Ja nie mogę, potężny telewizor z Nyan Catem. Dobra, zbieramy kolejne 35 koła i kupujemy ten floor extend, bo nie mamy nic innego do kupienia. 50... Ben! Co tu robi Ben? Przysięgam, nie widziałem Bena wcześniej! Idź sobie, Ben, proszę cię. Dobra, kolejna brama. I kolejne ściany za 12 tysięcy, na które nas nie stać, bo oczywiście ta gra jest dziwna i mega, mega wszystko, ale to wszystko jest tutaj drogie. Zaczęło być drogo, naprawdę. Ile można kasy kupić? <laughs> Nie, tak sobie patrzę. 100 milionów za 1000, aha. Można kupić 1 trylion też za best deal, za 25 tysięcy Robux. Nie wiem, po co ktoś by miał tu kupować. <laughs> Nie mam pojęcia. Ej, możemy ulepszyć! Tak! W końcu będzie lepszy statek! W końcu, w końcu doczekaliśmy się, słuchajcie, doczekaliśmy się. Będzie lepszy statek. Czuję to. Czuję to jak cholera, że tutaj będzie lepszy statek, żeby zarabiać kaski więcej. Uwaga! Police boat! Dobra, to zaróbmy te 30 koła szybko. Na full speedzie, po prostu pływamy w kółko. Uwaga. Pa, jak pływam w kółko. 30 koła, 30 koła potrzebujemy. O, tam jest jakaś nagroda, dobra, wywalone chyba w nią. Nie no, lecimy. Ja nie nie no, dobra, nie opłaca mi się, bo już mogę wracać po tą łódkę policyjną i tam sobie nafarmię nagrody. Let's go! Dobra, uwaga, wpływamy tu. Myk, siemano, 30 koła, ile to daje? 4800 na sekundę, let's go! Rozpędzamy i uwaga, płyniemy pod raz po tamten punkt. No 4 koła na sekundę to już jest fajna kaska, dobra. To możemy sobie 21 tysięcy? Myk, dobra.
To mi się podoba i wracamy i od razu mamy kolejny za 31 tysięcy. Pium, dziękuję pięknie. Let's go. Okej, kolejne mamy tutaj za 31 200, więc też fajnie. No my sobie tutaj z pół bańki wyciągniemy nad tym driftem na łódce. Dobra, oj, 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 jak idealnie przed noskiem się pojawiło. Uj, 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 uj. Nie no, pół bańki lecimy? Pół bańki możemy polecieć w sumie. No i kolejny tutaj punkcik, bardzo przyjemny. Let's go! Dobra, driftem daliśmy radę. Teraz sobie płyniemy tu i tutaj się pojawi punkt. O, właśnie, mamy go. Mamy tutaj punkcik, tutaj są... Patrzcie, tutaj latarnia morska jest w ogóle, lol. Lul. Omega lul. Dobra, płyniemy sobie dookoła, więc tutaj bym chciał punkcik. No i pojawił się na środku wyspy. No co za cholerstwo głupie. Ja nie mogę. A możemy teraz, czekajcie, bo było mówione o tym, że można stąd łowić. Tak? Nie, nie można. Czemu nie mogę? No nie, dobra, to płyniemy dalej dookoła i zbieramy te 500 koła, słuchajcie. 500 koła nam styknie, gdyż ponieważ ależ, dziękuję. Dlaczego nam styknie 500 koła? Bo potrzebujemy tylko i wyłącznie, żeby tam sobie pokupować rzeczy. Plus idziemy sobie najpierw złowić rybkę, plus jeszcze możemy odebrać, dobra, odstawmy sobie tutaj police boata. Możemy sobie odebrać kaskę i złowimy sobie z nią, z tą odebraną kaską jeszcze, rybencję i zobaczymy, ile z tego zarabiamy. Chyba mało na tle łódki. Najlepszym zarobkiem jest pływanie łódką, serio. Tak mi się zdaje. Jeszcze tutaj 100 koła, mamy 639 tysięcy. Idziemy jeszcze rybencję złowić i sobie zobaczmy, jak to wygląda. Okej. No ale... Czemu mi się ta wędka zbugowała? Ja pierdzielę, nie mogę zobaczyć. Dobra, nie opyla się i tak o wiele bardziej opłaca się pływanie po prostu łódką. Także no, unlucky, unlucky gierka. Dobra, kupmy kolejne rzeczy. 6000 za roślinkę. Seating. Ściany. Kolejne roślinki, kolejne ściany. Drugie piętro 100 tysięcy, spoczko, escalator, kolejny escalator. No i sobie lecimy do góry, do dołu. No to kolejne ściany, no to kolejne plęcy, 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 dekoracje, ściany. Tutaj poręcze, seatsy, no ja nie mogę, co to w ogóle jest? Kto robi drugie piętro? Burger Queen! I Red Upgrade. O dobra, zarabiamy więcej dzięki temu, dobra, to chociaż tyle. Ja już myślałem, że naprawdę, że to jest jakaś ozdoba, że burgery sprzedajesz, to był cringe trochę. To był mega cringe. Ja pierdzielę. Kolejny expand, rozumiecie? Kolejne powiększenie. O, światła, w końcu mogę światła kupić ludziom. Wow, dziękuję. To piękna sprawa w sumie. <laughs> 76 koła, zbierzmy to i 150 na expand, więc no to jest całkiem drogi tycoon, słuchajcie. Żeby zrobić tutaj wszystko, to naprawdę trzeba grać chyba z rok. Ja pierdzielę, ja tu widzę, że to nie jest koniec, że to nie jest, nie będzie zaraz ruchu. Ja nie mogę, skaner. No i dywan już mnie zniszczył, słuchajcie, dywan wygrał ze mną ten pojedynek chyba.
<sighs> Dlaczego tak robisz, gro? Dlaczego tak robisz? Dlaczego tak robisz? Why you doing this? Dobra, odbierzmy sobie 63 koła. No dobra, nie pokazuj mi już przycisków, ja sobie znajdę. Ja sobie sam znajdę te przyciski, które chcę. Kupmy ten dywan, znaczy tą wykładzinę. Carpet, okej. No i co tu mamy? Waterfall, no tak, przecież trzeba mieć na każdym takim tym są <laughs> te wodospady, no oczywiście, że tak. Ja zawsze, gdy robiłem swój port, taki w realu, wiecie, że miałem swój port, zawsze kupowałem do tego wodospad, a wy nie? Jejku, to wy nie szanujecie swoich klientów. Ja nie mogę, kto na to wpadł, żeby stawiać w środku drugiego piętra wodospad? Jak to ma działać? Nie wiem, nie rozumiem, ale postawię ten wodospad. Siema. Ja nie mogę. Fancy water! Fancy water! Czym jest droga woda? Czy to będzie... To będą szczyny! Nie no, będzie złota woda. <laughs> Złota woda, no to dobrze powiedziałem w sumie. Odbierzmy sobie tą kasę i zobaczmy, czym jest fancy water. Czym jest fancy... <sighs> Nie wiem, czemu tutaj w ogóle nie ma na drugim piętrze bankomatu, żebym mógł sobie to odbierać w kółko. Tylko muszę schodzić na dół i do góry i mamy fancy water i czym jest fancy water? Ja pierdzielę, co? To są jakieś... Ja nie mogę, ja wyskakuję stąd, słuchajcie. Nie, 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 nie mam psychy. Nie mam psychy, ryb nie mogę łowić, nic nie mogę robić. Coś się tu zbugowało, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik. No i widzimy się w kolejnym. Jeżeli chcecie drugi odcinek z tego trybu, to macie giga psychę i zostawcie dużo komentarzy. Siemano!